Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jaka jest prawidłowa postawa, pozycja akordeonisty i opowiem co nieco o układach ręki lewej i prawej, jakie mamy dźwięki i gdzie są rozmieszczone. Zapraszam. Akordeonista powinien grać w pozycji siedzącej, to znaczy grywa się oczywiście w pozycji stojącej, ale zalecana pozycja to pozycja siedząca. Musimy być wyprostowani. Akordeon na pasach nośnych tutaj spoczywa na korpusie, przylega do klatki piersiowej i akordeon spoczywa lekko na lewej nodze. Prawa ręka spoczywa równolegle na klawiaturze, palce mamy zaokrąglone i gramy pięcioma palcami. Z kolei lewa ręka przełożona jest przez pas i używamy tutaj czterech palców. Kciuk nie bierze udziału w grze. Guziki po stronie basowej ułożone są w rzędy oraz w szeregi. Pierwsze dwa rzędy są to guziki basów pojedynczych. Dalej już mamy basy akordowe. I tak, w pierwszym rzędzie mamy basy tercjowe, a w drugim rzędzie mamy basy pojedyncze. W trzecim rzędzie mamy już akordy i są to akordy durowe, trzeci rząd. W czwartym rzędzie są akordy molowe. W piątym rzędzie mamy akordy septymowe i w ostatnim rzędzie mamy akordy zmniejszone. Układ dźwięków basów podstawowych wygląda następująco. Mamy tutaj trzy basy, trzy guziki, które mają takie nietypowe, inne od wszystkich wyżłobienia. Tutaj na środku mamy wgłębienie i to jest nasz dźwięk C podstawowy. Te wyżłobienia są po to, aby grając było łatwo wychwycić je i inne basy gdzieś okoliczne. Mamy dźwięk C i kolejne dźwięki w tym rzędzie umieszczone są po kole kwintowym, czyli jak mamy dźwięk C, jeden wyżej dźwięk będzie G. I idąc dalej po kole, następny dźwięk będzie D, A, E, H, Fis, Cis i tak dalej. Tak samo w dół idziemy C, jeden niżej F, B, S, As i tak dalej. A pierwszy rząd basów, tak jak wspomniałem wcześniej, są to basy tercjowe, pojedyncze, czyli jak mamy dźwięk ten nasz podstawowy C, W tym szeregu, idziemy do pierwszego rzędu, jest to bas E. I jak mamy dźwięk G, no to tercjowy H. I tak dalej, i tak dalej. Mamy basy tercjowe i podstawowe.
Po stronie melodycznej mamy układ klawiszy białych i klawiszy czarnych. Jak widać, jest to powtarzalny układ. Mamy dwa czarne klawisze, jest przerwa, trzy czarne klawisze, przerwa i ponownie dwa, przerwa, trzy, przerwa. Dźwięk podstawowy, tak jak po stronie basowej, mamy dźwięk C, który jest przed dwoma czarnymi klawiszami. Tutaj mamy C, tu mamy C i tu mamy C. Dźwięki rozmieszczone są na klawiaturze tak. Dźwięk C, D, E, F, G, A, H i C. I tutaj zamykamy naszą oktawę. Tutaj mamy dźwięk cis lub des, w zależności czy podwyższamy, czy obniżamy dźwięk. Dis lub Es, Fis lub Ges, Gis lub As. I tu mamy Ais i B. Jest to wyjątek, nie jest Hes, tylko B. Jest Ais lub Hes. Taki jest układ klawiszy, a gramy gamę. Gramy w ten sposób. Gama ma 8 dźwięków, my palców jedynie 5. Także po trzecim palcu, pierwszy, drugi, trzeci, podkładamy palec pierwszy i wtedy idziemy do końca gamy, już do piątego palca. Jeszcze raz, pierwszy, drugi, trzeci, podkładamy pierwszy dołem i idziemy do końca. Idąc z powrotem wygląda to w ten sposób. Schodzimy, schodzimy do pierwszego palca, po czym zakładamy, idąc w dół, podkładaliśmy dołem, a tutaj zakładamy górą trzeci palec i wychodzimy znowu na pierwszym palcu. Jeszcze raz pokażę z góry. Piąty, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Trzeci zakładamy, drugi i pierwszy.